Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest doktor nauk medycznych Maciej Nowak, mazowiecki konsultant wojewódzki w dziedzinie periodontologii, członek, założyciel Polskiego Towarzystwa Periodontologicznego.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, wydawałoby się, że może głupie pytanie, czy Polacy myją zęby, to nie zadam takiego pytania, ale może jak często myją zęby?
No tutaj niestety niezgodnie z oczekiwaniami, jakie my, profesjonaliści od zdrowia jamy ustnej, mamy wobec naszych pacjentów, gdyż okazuje się, że niecałe 35% szczotkuje swoje uzębienie co najmniej 2 razy dziennie, 40% używa tylko szczoteczek do oczyszczania przestrzeni międzyzębowych, a 5 osób nie szczotkowało zębów w ogóle. To są dane, które przeprowadziliśmy podczas spotkań w Polsce po pierwsze zdrowie, organizowanych przez pierwszy program Polskiego Radia i profesora Skarżyńskiego ze Światowego Instytutu Słuchu w Kajetanach.
No właśnie, i teraz to niemycie zębów albo nieprawidłowe mycie zębów przyczynia się do próchnicy. No nie jest to jedyny przyczynek tej próchnicy, ale to niemycie na pewno. I teraz się okazuje, że podobno wszyscy mamy próchnicę, bo 95% ma próchnicę Polaków, a tylko 5% podobno nie ma. To kto nie ma tej próchnicy?
No właśnie te osoby, które szczotkują zęby, dzieci tych osób, które już wdrożyły profilaktykę próchnicy, już można powiedzieć, że już kobiety w ciąży czy planujące dziecko powinny wdrożyć profilaktykę, bym powiedział szerzej, chorób jamy ustnej. Tutaj i próchnica wchodzi w grę, i choroby dziąseł, choroby przyzębia też. No oczywiście to szczotkowanie to jest jedna rzecz, używanie pasty z fluorem jest to druga rzecz, ale i profilaktyka związana z dietą, bo tutaj mamy jeszcze problem z tym substratem pokarmowym, który jest ciągle dostarczany z dietą. Choćby prosta czynność, jeżeli dziecko jest przyzwyczajone, a większość dzieci tak jest, że zasypia na mleku, które pije, przygotować należy w butelce przygotowaną wodę w temperaturze mniej więcej ludzkiego ciała i szybko zamienić to mleko na wodę. Oczywiście dziecko się zorientuje, że jest to woda, ale te jeszcze 2-3 łyki, które wypije, przepłucze do doskonale jamę ustną, żebyśmy nie mieli takiej sytuacji, że dziecko zasypia, a ząbki, które pojawiają się, są oblepione mlekiem, w którym wiadomo, że znajduje się dużo cukrów, które są substratem właśnie dla czynnika bakteryjnego, który powoduje rozwój choroby próchnicowej zębów.
Czyli to jest ważne już, żeby taki nawyk przepłukiwania zębów, bo nie zawsze mamy tą szczoteczkę i nie zawsze możemy użyć, ten nawyk przepłukiwania zębów jest ważny.
Żeby...
Jest bardzo ważny, to nawet to nie chodzi o szczoteczkę, bo może się zdarzyć, że dziecko jest wykąpane i jama ustna jest oczyszczona, to oczyszczenie powinno przebiegać już u dzieci narodzonych, czyli nawet jak jeszcze zębów nie ma, to oczyszczamy języczek, oczyszczamy wały dziąsłowe, ale później przed snem dziecko jeszcze spożywa swój posiłek, swoją kolację w postaci mleka. Rodzice, żeby tego dziecka nie rozbudzać, często robią tak, że dziecko pije, pije, pije i w końcu zasypia. Natomiast jak widzimy moment, że ma zasnąć, szybko on przepłukać tą jamę ustną wodą.
No właśnie, bo próchnica występuje właśnie u dzieci, zaczyna się od tych zębów mlecznych. Nie zdajemy sobie często sprawy właśnie z tego, że to ma później przyczynek do tego, że zęby już stałe też zaczynają chorować, bo proszę powiedzieć, co to jest ta próchnica tak naprawdę?
Próchnica jest to rozkład twardych tkanek zęba przez enzymy bakteryjne. Jama ustna jest, można powiedzieć, taką idealną cieplarką bakteryjną, gdyż mamy stałą temperaturę utrzymaną, stałą wilgoć, stały dopływ substratów pokarmowych, no i mamy setki gatunków różnych bakterii. Niektóre bakterie są chorobotwórcze. Jedne bakterie gram dodatnie, ziarniniaki, Streptococcus mutans jest to taki czołowy przykład, odpowiedzialne są za próchnicę twardych tkanek zębów. Inne bakterie, będą to beztlenowce, gram ujemne, odpowiedzialne są za choroby dziąseł i przyzębia. I faktycznie te dane epidemiologiczne są bardzo niekorzystne w Polsce, bo już u dzieci trzyletnich mamy 41% występowania próchnicy. Natomiast już z wiekiem tylko gorzej. U pięcioletnich już 76%, u sześcioletnich 81%, u siedmiolatków 85%, ale u dwunastolatków już mamy uzębienie stałe i już mamy 70, około 5% dzieci z próchnicą zębów stałych. No i z wiekiem tylko gorzej, już u ośmiolatków mamy 93% próchnicy. Są to dane Ministerstwa Zdrowia i to są dane zatrważające, a tutaj prosta profilaktyka, tutaj nie potrzeba bardzo specjalistycznego leczenia, tutaj wystarczy wiedza, czyli ta świadomość zdrowotna, wiedza, jak należy postępować, no i oczywiście pasta z fluorem, bo tutaj wiadomo, że użytkując nawet prawidłowo, ale pasty bez fluoru niestety nie zabezpieczą dzieci przed próchnicą.
No tak, panie doktorze, i to jest tak, że ta nieodpowiednia higiena jamy ustnej, a tym bardziej jej brak, może prowadzić do wielu chorób, które na pierwszy rzut oka mogłyby wydawać by się w ogóle z nią niezwiązane, bo na przykład choroby serca, cukrzyca, choroby układu krwionośnego.
Tak. Choroby przyzębia, których też epidemiologia jest bardzo niekorzystna w polskim społeczeństwie, gdyż w grupie już 35-44 lata, okazuje się, że nieco ponad 1% jest osób bez żadnych objawów periodontologicznych. Podstawowy objaw periodontologiczny zapalenia dziąseł, zapalenia przyzębia jest to krwawienie z dziąseł, czyli jeżeli występuje krwawienie, to już jest pierwszy objaw choroby dziąseł. Niestety jest to objaw bardzo lekceważony w polskim społeczeństwie i jest takie przyzwolenie, można powiedzieć, na to krwawienie z dziąseł, wzmacniane czasami przez przekazy reklamowe w mediach. Czyli na przykład krwawią dziąsła, taki przekaz jest, to kup sobie taką szczoteczkę, czy taką pastę, czy inny jakiś płyn do płukania jamy ustnej. A to nie, to już jest pierwszy objaw chorobowy, z którym należałoby się zgłosić do lekarza stomatologa o pomoc. Przecież jeżeli występuje krwawienie nawracające z nosa, z ucha, z przewodu pokarmowego, no to osoba nie czeka. Czym prędzej idzie do lekarza, prosi o pomoc, o diagnostykę, a tutaj z tymi dziąsłami niestety mamy taką sytuację, takie przyzwolenie na to krwawienie.
Dobrze, ale to krwawienie to występuje samoistnie i to powinno nas niepokoić, czy podczas mycia zębów, czy podczas na przykład, kiedy oczyszczamy zęby nitką.
Jest to krwawienie stymulowane najczęściej, czyli przy szczotkowaniu zębów, przy spożywaniu twardszych pokarmów typu jabłko. I to krwawienie jest objawem stałego stanu zapalnego, który powoduje preaktywację zapalną. Preaktywacja zapalna cechuje się tym, że do krwioobiegu wydzielane są mediatory zapalne, można powiedzieć takie hormony zapalne, które mogą powodować różne odległe skutki niekorzystne, tak jak na przykład cukrzycę, otyłość, przy czym cukrzyca i otyłość to są ciekawe czynniki ryzyka, które choroba przyzębia zaostrza ich przebieg, utrudnia leczenie, ale i w drugą stronę te czynniki działają, czyli obecność otyłości czy cukrzycy u osób powoduje utrudnienie leczenia choroby przyzębia i większe zaawansowanie choroby przyzębia. Mamy jeszcze szereg innych chorób związanych z tą preaktywacją zapalną wywołaną przewlekłym stanem zapalnym dziąseł i przyzębia. Będą to choroby sercowo-naczyniowe, szybsza miażdżyca, udary niedokrwienne mózgu, ostre incydenty wieńcowe, niska waga urodzeniowa dzieci, przedwczesne porody, choroby nowotworowe, choroba Alzheimera, zaburzenia erekcji u mężczyzn, ale także mówimy coraz częściej o efekcie epigenetycznym, czyli o tym, że u matek chorych na chorobę przyzębia, na przewlekły stan zapalny, dochodzi do zmian materiału genetycznego, które będą skutkowały predyspozycją do różnych chorób u potomstwa. Alergia, astma i inne choroby. W tej chwili to są badania, które prowadzi się na całym świecie, żeby tą zależność potwierdzić.
To jeżeli mamy takie problemy z zębami, no bo tu próchnica, choroby przyzębia, to nie wszyscy w wieku późniejszym mamy wszystkie zęby. Czasami trzeba te zęby czymś uzupełnić, czyli robimy implanty. Jak to wygląda? Pozytywna strona tych implantów, ale też pewnie są i jakieś problemy z tym związane.
Tak, czyli powszechnie nazywane implantami są to wszczepy śródkostne. Są to elementy wykonane z tytanu. Tytan ma właściwość biozgodności z kością, czyli po odpowiednim wprowadzeniu implantu do kości następuje kościozrost i osteointegracja. Z tym, że w przypadku implantu, który jest ze wszechmiar korzystny, gdyż w zasadzie umożliwia odtworzenie uzupełnień protetycznych, które będą funkcjonowały tak jak własne uzębienie u osób, które już nie posiadają zębów, czyli jakby powrót do warunków fizjologicznych w wyniku tej odbudowy układu stomatognatycznego. Natomiast implanty niestety nie posiadają ozębnej, czyli nie posiadają tego całego aparatu więzadłowego utrzymującego ząb w zębodole. Jest to szereg włókien kolagenowych, są to naczynia krwionośne, limfatyczne, komórki tkankotwórcze, jak osteoblasty, fibroblasty, jak również i funkcję odżywczą dla sąsiednich tkanek ta ozębna powoduje. W przypadku implantów nie mamy tej struktury. Mamy po prostu kościozrost, czyli każdy stan zapalny, który dzieje się wokół implantu, będzie skutkował stanem zapalnym kości, czyli powierzchownym zapaleniem kości. No, zapalenie kości dużo trudniej się leczy niż zapalenie przyzębia, gdyż kość nie posiada aż takich zdolności odpornościowych, immunologicznych jak przyzębie. I teraz, jeżeli mamy środowisko jamy ustnej zamknięte, wilgotne i mamy niewyleczone zęby z aktywną chorobą przyzębia, to bardzo szybko ta flora beztlenowa wraz ze śliną przemieści się na powierzchnię implantów i wywoła stan zapalny tkanek okołowszczepowych. I to jest to największe zagrożenie. Tutaj właśnie ja przestrzegam przed tym, że jak decydujemy się na leczenie implantologiczne ze wszechmiar korzystne, jest to naprawdę bardzo duży postęp medycyny, że możemy w ten sposób odbudowywać układ stomatognatyczny. Natomiast jeżeli nie wyleczyliśmy jamy ustnej, znajdują się jeszcze dysbiotyczne bakterie biofilmu, no to bardzo szybko dojdzie do chorób tkanek wokół implantów.
Panie doktorze, w takim razie proszę powiedzieć, gdzie czerpać informacje na temat tych zębów, leczenia, implantów, czasami też i chirurgia tutaj wchodzi w grę.
No szukamy w internecie, no ale nie zawsze te informacje są rzetelne.
<laughs> Właśnie, tutaj chciałem przestrzec przed właśnie dezinformacją naukową, która bardzo często jest prowadzona w różnych mediach społecznościowych, gdzie się wypowiadają pseudoeksperci. Niestety algorytmy tych mediów społecznościowych nastawione są na oglądalność, nie są nastawione na jakąkolwiek weryfikację tych treści i tutaj influencerzy, którzy niekoniecznie są też i ekspertami merytorycznymi, mogą zdobywać dużą popularność. Media społecznościowe wspierają te przekonania pseudonaukowe, brak regulacji tych mediów społecznościowych, atrakcyjność przekazu, wywołana często strachem i podważaniem autorytetów. Dlatego tutaj przede wszystkim myślę, że właśnie media tradycyjne, prawda, gdzie redaktor swoim nazwiskiem odpowiada za treść, którą prezentuje. Kolegia redakcyjne są w czasopismach, w portalach internetowych, czy w radio, czy w telewizji, jak również należy nie bać się i pytać swoich lekarzy stomatologów czy higienistki stomatologiczne.
No właśnie, nie bać się, a jak tu się nie bać, jak blisko 50% Polaków cierpi na dentofobię, czyli lęk przed wizytą stomatologa, a tak naprawdę powinno się do tego stomatologa pójść raz do roku i wykonać kontrolę.
Tak, co najmniej raz w roku każda osoba powinna stawić się u stomatologa. Wtedy wizyty będą na pewno krótkie, przyjemne i bez większych komplikacji. Natomiast też należy pamiętać, że przy złożonych zabiegach obecna stomatologia to już nie jest stomatologia sprzed 20-30 lat. W tej chwili działamy atraumatycznie, posiadamy szereg środków przeciwbólowych. I tutaj podejście, ja myślę, już z wychowaniem dzieci powinno być. No, nie może być absolutnie takie podejście, że szczotkuj zęby, bo jak nie, to za karę zaprowadzę się do stomatologa, albo rozboli cię tak ząb, że pójdziesz do stomatologa. Tutaj należy tak dzieciom tłumaczyć i zdarza się, niektórych pacjentów takich też mam, że dzieci czują, że przychodzą do stomatologa w nagrodę tak naprawdę. Ale też i rozmowa z pacjentem, też lekarz powinien poświęcić odpowiedni czas nie tylko na wykonanie konkretnej, efektywnej procedury leczniczej czy procedury profilaktycznej, ale też ta rozmowa jest bardzo ważna. Wywiad motywujący, prawda, oparty na współpracy z pacjentem, na sugestii, na poszanowaniu autonomii pacjenta. Czyli tutaj też to podejście do pacjenta, oczywiście do każdego inne, bo są różne osobowości, ale należy ten klucz do pacjenta znaleźć. Powiem więcej, jeżeli nie można osiągnąć tej współpracy na linii pacjent, czy powiem szerzej zespół stomatologiczny, a pacjent, to należy zasugerować być może zmianę tego zespołu stomatologicznego. Być może ludzie o innej osobowości bardziej trafią do tego konkretnego pacjenta.
Panie doktorze, a co to jest za zasada 5 razy P?
5 razy P. Jest to minimalna interwencja antynikotynowa. Główny czynnik ryzyka chorób przyzębia z tych czynników modyfikowalnych jest to właśnie palenie tytoniu. Nawet jest bardziej szkodliwe od używania innych form tytoniu dla zdrowia. I tutaj jest takie zalecenie, że każdy lekarz stomatolog, jeżeli wykryje palacza wśród swoich pacjentów, przeprowadza minimalną interwencję nikotynową. Jest to kilkuminutowe działanie polegające na właśnie taki memotechniczny skrót 5 razy P. Pytaj, poradź, pamiętaj, pomagaj, planuj. I to jest działanie powtarzane. Jeżeli ono będzie powtarzane, choć czasami za pierwszym razem spotyka się z niechęcią pacjenta. Zdarzyło mi się kiedyś, że wykryłem palacza, szykujemy się do leczenia, do planowania tego leczenia, do motywowania pacjenta, do tłumaczenia związków przyczynowo-skutkowych, które tego pacjenta dotyczą, a pacjent mówi, a jak gdybym chciał przestać palić papierosy, to bym poszedł do innego specjalisty. A ja tu przyszedłem leczyć dziąsła. No to też trzeba to wytłumaczyć. Tutaj nie ma co się na pacjenta denerwować, trzeba po prostu też wytłumaczyć, ale metoda jest bardzo skuteczna. Też wykryłem, że pacjent często jak na początku nawet nie jest zainteresowany, to jednak powtarzanie tej czynności powoduje, że za kilka tygodni, miesięcy pyta, a doktor mówił, że z tym paleniem jest problem. No to przyszedł czas, bym chciał rozpocząć to działanie. I właśnie wtedy wkraczamy z naszą informacją. No, badania naukowe pokazują, że ta minimalna interwencja nikotynowa, choć tylko 5P, choć tylko kilka minut, zmniejsza ryzyko palenia o 80%, czyli 85% pacjentów albo redukuje używanie tytoniu, albo zaprzestaje palenia.
I jeszcze mam takie jedno pytanie, myślę, że ono jest istotne. Jaki wpływ ma witamina D3 na nasze uzębienie, no szczególnie teraz jesienią?
Tak, witamina D3 jest to niezbędny składnik organizmu ludzkiego. Niestety pandemiczny jest deficyt u ludzi. Nawet tutaj Światowa Organizacja Zdrowia WHO w swoich zaleceniach dla osób dorosłych wydała, że każda osoba dorosła powinna suplementować tą witaminę D. No ona wykazuje działanie podwójne, wykazuje Działanie, tutaj zresztą podobnie jak witamina C, odnośnie wzrostu odporności człowieka. Okazuje się w badaniach przeprowadzonych przez różne instytucje podczas COVID-u, że osoby, które miały niedobór witaminy D, dużo ciężej przechodziły COVID i częściej ulegały infekcji niż te osoby, które miały prawidłowe poziomy witaminy D. Więc to jest jedna strona witaminy D. Druga strona jest to regulacja metabolizmu kości. Metabolizm kości, jeżeli jest zaburzony, to nie tylko mamy osteoporozę czy osteopenię, ale także będziemy mieli szybszy, bardziej gwałtowny postęp choroby przyzębia.
Bardzo panu dziękuję. Gościem Radia Parada był doktor nauk medycznych Maciej Nowak, mazowiecki konsultant wojewódzki w dziedzinie periodontologii, założyciel, członek Polskiego Towarzystwa Periodontologicznego. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję bardzo, pani redaktor, dziękuję państwu.
Forum Radia Rock Parada.